Cześć, Kilu i dzisiaj ze mną Pepe.
Siema.
Co dzisiaj będzie na tym odcinku?
Będziemy przejmować bazy. Ja twoje, a ty moje.
Jeżeli jeszcze nie zasubskrybowaliście naszego kanału, to to jest ten czas. Macie 5 sekund. 5, 4, 3, 2, 1.
Ale...
A ja zabijam Pepe. Albo i nie zabiję.
Nie, raczej nie zabiłeś. Teraz mnie zabiłeś dopiero.
O, no! Ja idę już przejmować bazę.
Nie no, nie, jeszcze nie. Dopiero teraz zaczynamy grać.
No co? To już? Jeszcze, jeszcze?
To jest.
No będziemy jeszcze się zabijać, czy przejmujemy bazę od razu?
Przejmujemy, no, bazę, przejmujemy.
Na pewno?
Ale jeszcze nie zaczęliśmy grać. Dobra, 3, 2, 1, 2.
1, go. Jak tam? Jak tam twoją bazę na Pepe? Ej. Ale Pepe, ty musisz swoje bazy na początku przejąć.
Ja wiem.
Co ty robisz?
Twoje mam przejęte.
No ty nie masz przejętej.
Jednej nie mam.
No jednej nie masz. No ale to musisz się przejąć.
No ja wiem.
Nie trafisz, ale... No się nie chyba.
Trafię.
Trafisz.
Zobaczymy.
No to dawaj! Dawaj, dawaj!
No dawaj, dawaj, no.
<laughs> Kto będzie szybszy?
A, poszłeś przejąć tamtą bazę.
A ty jakiś szybszy jesteś.
Dużą.
Niby gruby, a szybszy. Dobra, to jeszcze górę musisz przejąć, pamiętaj.
Teraz najgorzej będzie.
Mordeczko.
Ale zaraz dam ci takiego.
Zostaw mnie.
Ty skurczybyku. Ja ci zaraz dam. Czekaj ty.
O nie! Nie bij. Nie zabijesz zaraz, wiesz o tym? Ja sobie siedzę. <clears throat>
Ja ci zaraz dam. Moją bazę chcesz przejąć? Tak? O ty skurczybyku.
Tak, chcę przejąć twoją bazę.
Spadaj stąd, spadaj stąd.
<laughs> Na szczelby będziemy się bić?
Tak, dawaj, no. Podłuwa stąd.
No nie!
Haha, mam cię! Kurczy byku ty. Już po tobie.
Kurczę. Już po mnie? Ale to musisz górę przejąć na początku, taka podpowiedź.
Tak. Ja wiem o tym, ja wiem.
Jest.
Ty kurczy byku. Gdzie jesteś?
Kurczę, no nie powiem ci.
No gdzie?
<laughs> Powiem ci mówić?
<laughs> O kurde. O ty!
Hehe.
Kubańcu jeden.
Kubańcu.
Małe szczęście. Tak.
A wiesz, gdzie ja jestem? Patrz, co ja robię.
Co?
No co, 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 co?
Co jest? To ty jakiś kurde nieśmiertelny?
Bo... Nie, bo ja wypiłem taki soczek, który...
Aha.
O ty! No nie, zabij mnie. To czas zmienić na kolejną postać chyba.
No już się widzę.
Zgadnij, kim jestem.
Nie wiem.
Nie wiem.
No dawaj, dawaj. A gdzie jesteś? Gdzie no? Chodź. Kurczybyku ty. A, snajperkę sobie wziąłem. O, masz.
Aha, to fajna snajperka. 25 życia.
<laughs>
Zgadnij, kim jestem.
Doktorkiem?
Kim?
Doktorkiem? Byś mnie uleczył. <laughs>
Chciałbyś.
Byś mnie uleczył.
Serio, przejmuję górę.
O! Co jest?
Icha!
O, ty skubańcu.
No co? No. Ejkia. No, zobaczymy. Wiesz, kim jestem?
Kim?
No, nie wiesz?
Nie wiem. Tym, kurde, o. Ja pierniczę, no. Znów mnie zabił. To już ile jest, ile?
Wiesz, że to jest działko. <clears throat>
Wiem, ale ile już? Mieliśmy do 6 grać, nie?
No ja wiem, wiem, tylko ja na maksa ulepszę to działko i idę do ciebie. Gdzie ty jesteś? A, patrz, mogę przeczytać. Wiesz, że.
Najgorzej.
No dawaj.
Szybko, szybko i... Dobra, to ja idę przejmować kolejne bazy twoje.
No to chodź, no zobaczymy, czy dasz radę. Dawaj, no. No dawaj, dawaj.
No to lecę, lecę. Możemy na pojedynek na szczelby.
Nie.
Nie.
No dawaj, dawaj.
Ja mam trochę lepszą strzelbę. O ty!
No znowu masz tę buteleczkę.
Ajajaj.
<laughs> Masz.
Co ty chcesz ode mnie? Tak nic nie zrobisz mi. Ani mojemu działku. Gdzie ty jesteś?
<laughs> Nic ci nie zrobię?
<laughs> No nie. No nie, nie zabijaj! No nie, za...
No kurde, to działko mnie zabiło, ale...
Zabiło cię?
Tak, ale ja działko też.
Aha, no dobra.
Cholera ja.
O, hejka.
No.
I idź tutaj, o tu, w ten kąt i ci pokażę sztukę.
No.
Wiesz, że jako żołnierz możesz zrobić coś takiego. Tylko musisz skoczyć, patrz. Skaczesz i rozpalasz.
Wiem. Padłem właśnie.
O ty! Zostaw mnie.
Ja pierdolę. No dobra. Kończymy.
Jak kończymy? Miał być do 6 rund.
Kończymy. A ile jest już?
No zero.
To zero.
No rund. Bo jeszcze nikt nie wygrał. Tak biegniesz. Zakręcony. O nie! Pepek. Pepcio. Ja szybko tam dojeżdżam do ciebie.
No to dawaj.
A co, nie przyjmujesz już środka, czy coś?
<laughs> No idę.
Nie?
Ale to i tak bez sensu, bo i tak by nie dam rady sobie.
Wiesz, gdzie jestem, czy nie?
To jest jakiś bezsens. Nie wiem.
Ja też nie wiem.
No to po co się chowasz?
Gdzie ja się chowam? Ja nigdzie się nie chowam. Co ty? Co ty robisz, powiedz mi, kolego mój? No co ty robisz? Co ty chciałeś osiągnąć? No i właśnie sam siebie zabiłeś.
Tam. Chyba zmienić jakąś inną grę. No.
No,
Dawaj, to już się żegnaj, to chociaż raz ty dobrze pożegnaj.
no ty, bo ty jeszcze...
Ja się żegnałem już 50 razy. Dobra. No, no.
<laughs> Nie.
Ale ty głupi jesteś. Masz. Do widzenia!
Do widzenia, papa, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, łapkujcie, wszystko po kolei, tak, Pepe?
Tak. Pa, pa.
No i pa.
Ja to nie mam z nim nigdy szans.
No i pa, pa, pa.
Pa, pa.